Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. Na to będzie film po nowej aktualizacji w Gekishin Squadra, Dragon Ball oczywiście. Mamy pierwszy sezon i jest troszkę nowości. Nie będę omawiał tak bezpośrednio nowości, które już omawiałem przy okazji gdzieś tam patch notesów, czyli że tam Freeza dostał buffa, że Piccolo dostał buffa, to już tam jest mniej więcej oczywiste. Tutaj parę rzeczy jest nowych i ja omówię. Nie będę poruszał tematu na razie nowej postaci Goku, bo to poruszę w osobnym, bardzo króciutkim filmie, bo mam wrażenie, że trzeba to poruszyć i tam bardzo jasny i wyraźny tytuł filmu dać. No, pewnie już wiecie, o co chodzi. Pieniążki, tak w skrócie. Dobra, przechodzimy do nowości. Po wejściu do sklepu i kliknięciu daily, zawsze mieliśmy darmowe tutaj rzeczy, czyli na przykład Zeni, ja trafiłem 300 i do tej pory tutaj koszt Zeni za fragmenty wahał się tam chyba 50 Zeni, 80, 100 Zeni i tak dalej. Teraz tych fragmentów jest więcej i są one tańsze. Zdecydowanie nie polecam kupować za 50 Zeni, to jest absolutnie nieopłacalne. Fragmenty to jest jedyna rzecz, którą możecie farmić bez końca, w nieskończoność oczywiście później po 100 meczach dziennie. Za wygrane będziecie dostawali mniej więcej 6 fragmentów do 12 łącznie, a za przegrane 1 lub 2, ale można je farmić, tak? Można siedzieć, grać, grać, grać i farmić. Za jeden zeni jak najbardziej, bo to jest jeden zeni, no to za tyle można. Śmiało, ale generalnie ja nie jestem zwolennikiem kupowania tutaj fragmentów, bo je można farmić. A poza tym nawet jeżeli wykupicie wszystkie fragmenty, to i tak nie będziecie mieli prawdopodobnie zeni, żeby wszystkie te postacie tutaj popodnosić. Polecam też podnosić postacie po kolei, czyli nie ładować w jedną postać na wysokie poziomy, tylko pierw podnieść wszystkie wasze postacie na poziom pierwszy, później drugi, trzeci, czwarty i tak dalej, żeby po prostu progresować jak najszybciej tutaj w kolekcji gwiazd i to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Kolejną nowością jest nowy Battle Pass. Tym razem jest 50 nagród i można zakupić Premium Passa. Koszt takiego Premium Passa to jest około 36 zł, więc nie jest to drogie i jest ok. Problem z tym pasem jest taki, który inni też już zauważyli zresztą, że da się go bardzo szybko zrobić, a on trwa 2 miesiące praktycznie. 50 poziom. Ja dzisiaj tak sobie policzyłem, że będę w stanie z tych misji spokojnie zrobić poziom ponad 20. Tak, więc już będę zmierzał do połowy pierwszego dnia. Więc ja tego pasa prawdopodobnie zrobię, jak i wielu innych graczy, nie wiem, w tydzień, dwa, a on będzie trwał 2 miesiące. Też problemem jest to, że tutaj są wolne okienka w darmowym za 27, 9 poziom i tak dalej. Mogliby tu wrzucić jakieś nawet małe ilości Zeni. W Dead by Daylight tak zrobili chyba, że wrzucili krew tam w małych ilościach. A tak mamy kompletnie puste pola, przez co po prostu graczom free to play może odechcieć się grać. Jeżeli chodzi o same nagrody, to też ludzie narzekają, widziałem. Stampy, banery, wiadomo, to tam dla chętnych. W Premium Passie można dostać 15 tysięcy zeni, można dostać skórki. Zresztą za darmo mamy skórkę dla nowej postaci Super Saiyan 3 Goku. Tutaj jeżeli chodzi o Premium Passa, tą płatną część, to mamy chociażby skórkę dla Hita. Mamy tam 150 gemów około, mamy skórkę dla Cela. Bardzo dużo kapsułek, nawet za dużo bym powiedział, tych zwykłych wrzucają, ale niech będzie. Darmowy Premium Pass też jest całkiem niezły, 1500 zeni, 3000, 5,5, 7,5, 9,5, 12,5, 15,5, 18,5 tysiąca, 21,5, 24, 24,5 tysiąca mamy w darmowej części, a w płatnej 15 tylko, bo w płatnej mamy wiele innych rzeczy. Generalnie fajnie, tylko właśnie problemem jest to, że nie wiem, mogli dać więcej nagród, więcej tutaj tych progów, bo mam wrażenie, że ten Premium Pass szybko się zrobi i będzie problem. Też ciekawostką jest to, że w darmowym pasie mamy nowego helpera, Major Metallica, i do niego właśnie przejdziemy. Według mnie bardzo przeciętny helper, tak na pierwszy rzut oka, bo po prostu niszczy troszkę rzeczy w pobliżu, czyli może tam wam jakieś ściany, skały zniszczyć i tak dalej. Bardzo raczej sytuacyjny według mnie tutaj helper. Dalej, po kliknięciu tutaj w te trzy linie mamy rankingi teraz od tej pory. Aczkolwiek rankingi, mimo że odświeżają się tam mniej więcej co godzinę i tak dalej, to one na razie w ogóle nie działają. I tak samo grupowo, można sobie rankingi grupowe. Więc mamy rankingi technikali, tanków, damage'ów ogólne i dla danej postaci. Aczkolwiek, tak jak mówię, no nic tutaj jeszcze nie działa. I jeżeli klikniecie sobie Sezon History, to będziecie mieli pokazane, jak wam poszło, i View Rewards. To są nagrody, które będą na koniec sezonu. I też trochę lipne jest to, że nowy helper w nowym sezonie Tao Pai Pai będzie zlokowany za rangą, czyli musicie mieć rangę gracza A4 i tak samo jeżeli chcecie mieć nowe animacje Gekishin Burstów, max dla damage'ów, tanków i technikali, to musicie po prostu wbić dla danej roli rangę A4. Z tego co wiem, helperzy, Major Metallic, jeżeli go nie zdobędziecie, to on będzie w sklepie dostępny i tak samo pewnie Tao Pai Pai. Jeżeli go nie zdobędziecie tutaj w ten sposób za rangę, to on trafi do sklepu, jednak nie mam pojęcia, czy za zeni, czy za gemy, lepiej po prostu go zdobyć. I tutaj jeżeli chodzi o grupę, to mamy te specjalne kapsułki, troszkę zeni.
Ale za 100 pierwszych miejsc, więc trzeba będzie się postarać. A jeżeli chodzi o tutaj resztę, to tak naprawdę to są tylko jakieś tam odznaki i tyle, więc tutaj bez jakiegoś wielkiego szału, tak samo dla postaci już lepiej, nie? Bo jeżeli chodzi o takie tam zwykłe, dla mnie na przykład odznaki nie są tak super interesujące, ale dla postaci, które się lubi, fajnie będzie mieć taką specjalną na przykład, wiecie, odznakę tutaj, jakąś ramkę i że było się na przykład trzecim w danym sezonie, chociaż to raczej będzie mega ciężkie przy ilości graczy, wiadomo. No i co? Chyba tyle z tych ważniejszych rzeczy, przynajmniej tak mi się wydaje. Oczywiście mamy nowe banery, aczkolwiek te nowe banery to są trochę takie nowe, stare banery, bo widzę, że się powtarzają tutaj emotki, więc tutaj też bez szału. Oczywiście w sklepie można kupić nową postać Goku za 250 i chyba weszła nowa skórka dla Trunksa, chociaż nie jestem, ona chyba już była w sumie pod koniec sezonu zerowego. Tutaj chyba to doszło. Doszło za XT, jak one się nazywają, X monety, czy jak tam. Ta skórka chyba doszła dla Trunksa. W ogóle to jest za drogie. Te 1000 się będzie bardzo, bardzo długo zbierało. Jeżeli chodzi o same kolekcje, to niestety 118 poziom maksymalny, więc tutaj nic się nie zmieniło. No i wydaje mi się, że chyba tyle, nie? Tutaj specjalne jakieś tam, wiadomo, zasady, tryby. Tutaj, jeżeli chodzi o mapę, same tam rzeczy na mapie, to się nic wielkiego nie zmieniło. Kapsułki już omówione, sklepik właśnie omówiony, bo tutaj nic więcej nie doszło. Tam wiadomo, postać tylko i ta zmiana, właśnie to jest bardzo spoko, że zmienili mimo wszystko. No i chyba tyle, nie? Jeżeli chodzi o Battle Passa, no to właśnie misje rozciągają się na 8 aż tygodni, gdzie tego Battle Passa da się pewnie zrobić w jakieś 2 tygodnie, więc to będzie problem, nie? Że ludzie po prostu zrobią znowu, tak jak zresztą w sezonie zerowym, który był znacznie krótszy, że zrobi większość osób 2-3 tygodnie góra tego Battle Passa i później on będzie po prostu wisiał i nic z niego nie będzie wynikało. Jest to słabo troszkę rozwiązane według mnie, no ale co poradzić, to jakieś ramki, jeszcze nie ramki. No tak jak mówię, no całkiem fajne nagrody, aczkolwiek mam wrażenie, że czegoś temu pasowi brakuje. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę wam powodzenia w grze. No i co? Tutaj jeszcze tak na koniec dodam, że oczywiście ranga się troszkę zresetowała i też miało być tak, że się zresetuje ta punktacja. Te znaczki chyba, że nie wiem, one jeszcze, bo wiecie, miało zostać podniesione ze 170 zeni do 500 nagroda za zdobycie 100 tysięcy punktów daną postacią. No ale te znaczki dalej są, więc nie wiem, czy po prostu Mimo że ten znaczek jest, to i tak da się to zrobić po raz kolejny. Muszę jeszcze przetestować. Życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.